Do mojego dania potrzebuję ładny kawałek szynki. Na patelnię wrzucę kostkę masła. Bardzo malutką oczywiście. Roztopimy. Mięso posolę. Świeży pieprz. Całość wetrę w mięso i ułożę na patelnię. Niech powolutku się smaży. Potrzebuję kawałek cebulki. Pokroję w kostkę i dorzucę zaraz na patelnię, aby zaaromatyzować i mięso, i masło. Ząbek czosnku pokroję w plasterki i dorzucę do mięsa. Rozmaryn. Nie za dużo. Odrobina kminu rzymskiego. I papryka słodka. Tylko trzy przyprawy, ale jakże aromatyczne. Odrobina tymianku i całość przesmażę. Mięso obłożę przesmażoną cebulką. Zaleję do połowy wodą. I tak przygotowane mięso pod przykryciem włożę do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i będzie się piekło około półtorej godziny, aż będzie bardzo, bardzo miękkie. Szynka już jest gotowa, bardzo miękka. Jeszcze poleję powstałym sosem podczas pieczenia. Pachnie niesamowicie. Rozmaryn, czosnek, cebulka, kmin rzymski. Elegancko. Odstawię na bok i przygotuję sałatę. Do mojego dania potrzebuję sałatę rzymską. Taką malutką. Kawałek cebulki. Pokroję w półkrążki.
Pieczarkę pokroję w plasterki. Troszeczkę masła, nie za dużo. Rozpuścimy i na jeszcze nie do końca nagrzane masło ułożę pieczarki. Odrobina pieprzu, soli morskiej. Nałożę sałatę rzymską tą przeciętą stroną. I wszystko powolutku będę smażył. W międzyczasie przygotuję sobie pomidorka, przekroję go na pół. Troszeczkę kaparów. Wszystko będzie gotowe, aby szybko wrzucić na patelnię. Orzechy i odrobina tartego imbiru. Pieczarki już się wyginają z jednej strony. To znak, że za chwilę będę mógł je odwrócić. Piękny, jasno-brązowy kolor gwarantuje to, że będą bardzo świeże, nieprzepalone. Sprawdzę sałatę. Piękny brązowy kolor. O to mi właśnie chodziło. To jest czas, kiedy mogę dodać pokruszone orzechy. Chwilę je przesmażę, aby nabrały dobrego aromatu. To już czas, aby dodać cebulkę, pomidory. Wszystko dzieje się bardzo szybko, aby sałata była bardzo świeża. Imbir. Jeszcze odrobina masła, aby nam powstał sos. Troszeczkę wody lub wywaru. Zupełnie na koniec potrzebuję świeży szczypiorek. Pokroję go bardzo drobno. Listki kolendry też pokroję bardzo drobno. Dorzucamy, polejemy sałatę. Sałata jeszcze ma swój piękny kształt. Ja ją odwrócę na patelni, aby jeszcze sprawdzić doskonale. Chodzi o to, aby była chrupiąca i nie była przegotowana. No ja już mogę swoje danie ułożyć na talerzu. Na talerz ułożę sałatę, pieczarkę, pomidora. Wszystko przykryję orzechami i cebulką.
Szyneczkę, bo się rozpada. Położę na deskę. Piękny kawałeczek. Ależ mięciutka, proszę spojrzeć. Soczysta. Ląduje tuż obok sałaty. Cudowny sos uzupełni mi moje danie. Na koniec tylko kilka listków sałaty do dekoracji. Natka pietruszki lub kolendry. Tu możecie sobie Państwo wybrać, co uwielbiacie najbardziej. I moja szynka z ciepłą, chrupiącą sałatą z orzechami gotowa. Smacznego!